Ponad czterdzieści lat temu żyła sobie księżniczka o imieniu Elena. W dniu jej siedemnastych urodzin dziewczyna miała zostać królową i objąć panowanie. Niestety, jej radość nie trwała długo. Zła czarownica Shuriki, dowiedziawszy się o tym, postanowiła napaść na królestwo i wymordować wszystkich, by przejąć tron.
Nie oszczędzała nikogo. Czarami mordowała każdego, kogo napotkała, nawet niewinne zwierzątka. Ale że tak każde, każde? Tak, każde. Nie było żadnej litości. Każde leśne zwierzę, nawet te najmniejsze, zero litości. Bawiła ją każda śmierć, w szczególności tych największych. Także w lesie było całkowicie pusto. Nawet jej zwierzak został pokonany. Elena miała także młodszą siostrę. Siostra miała na imię Izabela i miała jedenaście lat. Ją również spotkała rychła śmierć. Mała Iza natknęła się na nią niespodziewanie w lesie. Jedno naiwne spotkanie wystarczało i jedno machnięcie różdżką, by ta opadła nieżywa. Księżniczka, dowiedziawszy się o tym, że Shuriki zaatakowała jej królestwo, postanowiła walczyć z Shuriki sam na sam. Jak Shuriki było bardziej potężniejsza. Shuriki uwięziła dziewczynę właśnie w koronie. Chciała wziąć tą koronę, ale niestety korona jej nie pozwalała. Na co jej nie pozwalała? Na dotknięcie się. Z tego powodu Shuriki przeklnęła całe królestwo, ale obiecawszy sobie, że jeszcze tutaj wróci. Mijały lata. Księżniczka z nadzieją czekała na kogoś, kto by ją stamtąd wyciągnął. Dlatego postanowiła, że ten, kto pierwszy dotknie jej koronę i spróbuje ją uwolnić, temu odda tę koronę i będzie władcą jej królestwa. To jest oto cała legenda o księżniczce Elenie. Jejku, współczuję Elenie. Ale żeby od razu Shuriki musiała zabijać te wszystkie zwierzątka? Była zła, moja droga. A właśnie, a dotykałyście tej korony? Ja nie, ale Briar tak. Córeczko?
Tak, mamo? To ty musisz uwolnić Elenę.
Co?
Briar, czekaj! Briar! Briar, co ci się stało? Mamo, daj mi spokój. Dlaczego zazwyczaj pada na mnie? Briar, co cię gryzie? Przecież możesz nam powiedzieć. Rosabello, przepraszam, ale ja nie chcę teraz o tym rozmawiać. Kochanie, powinnaś być dumna, że to ty musisz uwolnić Elenę. No, wła- no właśnie, przecież możesz zostać bohaterką. Sama ci nawet tego zazdroszczę. Kochanie, jesteś wybranką. Mamo, to nie chodzi o to. Ja nawet nie wiem, jak mogę uwolnić księżniczkę Elenę. Nie mamy w ogóle od niej żadnej podpowiedzi. Ja nie wiem, czy możemy ją uwolnić jakimś zaklęciem, czy przedmiotem, czy czymkolwiek. A więc to o to chodzi. Kochanie, ja wiem, jak możesz uwolnić. Głęboko w lesie jest ukryty kamień odwrócenia. Kamień ten potrafi złamać nawet najcięższą klątwę. Niestety, może on jedynie... Niestety, może on jedynie złamać klątwę tylko przy pełni księżyca. Pełni księżyca? Przecież dzisiaj w nocy ma być pełnia księżyca. Mogłybyśmy dzisiaj spróbować uwolnić Elenę. Słuszna decyzja, Rosabello. Tak też zróbcie, póki macie czas. Briar, Rosabella, zbieramy całą ekipę. Powodzenia, dziewczynki. Mamo, postaram się uwolnić księżniczkę Elenę. Wierzę w ciebie. Powodzenia, córeczko. Będziesz ze mnie dumna, mamo. Uwolnimy Elenę. Księżniczko, już niedługo wyjdziesz z... A! Ała, co to było? Jejku, Rosabello, nic ci nie jest? Aha, i jeszcze jedno, dziewczynki. Mm. Nie, nic mi nie jest, dzięki. No właśnie. Rosabello, teraz ta korona należy do Briar. Mamo, ale przecież to jest korona księżniczki Eleny. Jak ona może do mnie należeć? Dobre pytanie. Nie pamiętacie końcówki legendy? Księżniczka Elena zaczarowała od środka koronę, żeby nikt poza właścicielem korony, czyli w tym przypadku twoim, Briar, nie mógł jej dotknąć. Przecież Briar pierwsza dotknęła koronę, więc teraz tak jakby do niej należy. Wiecie, chodziło jej po prostu o względy bezpieczeństwa. I ty, tylko ty, Briar, możesz uwolnić księżniczkę Elenę i nikt więcej. Aha, i ostrzeżcie także swoje koleżanki, jeżeli będziecie z nimi uwalniać księżniczkę Elenę, żeby nie dotykały korony. Ale reszta należy już do ciebie, Briar. Zaraz, a tak właściwie to po co my tutaj jesteśmy? Mm, musicie nam w czymś pomóc. To może wam się wydawać śmieszne i niedorzeczne, ale to jest akurat prawda. Mm, a o co tak konkretnie chodzi? Nie rozumiem, jaką bardzo ważną misję mamy do wykonania o północy. No, mnie też to ciekawi. Chodzi o tą koronę, dziewczyny. Popatrzcie. Piękna korona wysadzana niebieskimi diamentami.
I nie rozumiem, o co chodzi. Ty chcesz ją sprzedać komuś? Bardzo piękna. Ale ja nadal nie czuję, o co chodzi. No właśnie, ja też. Kojarzycie może dziewczyny legendę o uwięzionej w koronie księżniczce Elenie? No tak, ja kojarzę. Tak, znam ją. Ja niestety jej w ogóle nie znam. Jej Rosabella dowiedziałyśmy się, że to jest właśnie ta korona, w której jest uwięziona Elena. Briar, ty wiesz, że jestem twoją najlepszą przyjaciółką i akurat o dziwo w tej kwestii ci wierzę. No bo w sumie w Ever After to wszystko się zdarzyć może. Ale zastanawiam mnie jedno. Jak ty masz zamiar uwolnić tą Elenę? Zgaduję, że pewnie jakimś zaklęciem. Pewnie alohomorą. Nie dziewczyny. O dziwo nie chodzi tutaj o żadne zaklęcia. Chodzi tu właściwie o przedmiot, a dokładniej o kamień odwrócenia. Podobno jest gdzieś ukryty bardzo głęboko w lesie. Kamień ten może złamać nawet najcięższą klątwę, ale niestety jest jeden haczyk. Może to zrobić tylko przy pełni księżyca, czyli w tym przypadku możliwe, że dzisiaj. O ile go rzecz jasna znajdziemy. Hmm, o kamieniu odwrócenia słyszałam, ale myślałam, że to są tylko jakieś bajeczki. No to może dziewczyny zacznijmy szukać tego kamienia odwrócenia, żeby było szybciej. A głęboko w lesie, czyli dokładnie gdzie? Właśnie nie wiemy dokładnie gdzie. Dlatego prawdopodobnie będziemy musieli się naprawdę zagłębić w lesie. Możliwe nawet, że pójdziemy na sam koniec lasu. No to dobra, no to chodźmy, zacznijmy szukać. Tak, pomożemy ci, Briar. Czyli operacja uwolnić księżniczkę Elenę rozpoczęta. O właśnie, dziewczyny, zapomniałabym wam o czymś powiedzieć. Jakby co, nie dotykajcie tej korony, bo inaczej tego gorzko pożałujecie. A to dlaczego? Dlatego, że na przykład jak ja ją dotknęłam, to ta korona odepchnęła mnie swoją jakby siłą magiczną czy czymś. I uwierz mi, bolało jak cholera. No chyba, że też chcesz tak skończyć. Yy, to ja może się wolę trzymać od tej korony z daleka. Ale jednego nie rozumiem. Dlaczego Briar może ją normalnie dotykać, a mnie? Bo ona jest wybranką i to ona musi uwolnić Elenę. Uuu, to szacun, Briar. No to nieźle. No dobra, a teraz może zacznijmy szukać tego kamienia odwrócenia. No dobry pomysł. Tutaj nic nie ma. Tutaj też nic. Och, to bez sensu. My w życiu nie odnajdziemy tego głupiego kamienia odwrócenia. Obawiam się, Holly, że masz rację. Dziewczyny, nie rezygnujmy. Przecież księżniczka Elena liczy na nas. Briar, ja wiem, jak ci zależy na uwolnieniu księżniczki Eleny, ale myślę, że to powinniśmy zrobić kiedy indziej. Ale Rosabello, ja dałam słowo księżniczce, że ją wypuszczę. Ja naprawdę nie chcę zawieść Eleny.
Kisiła się w tej koronie czterdzieści lat. I ty chcesz tak to zostawić? Nie szkoda ci jej naprawdę? No szkoda, ale... Briar, sorry, ale Rosabella ma rację. Zróbmy to kiedy indziej. Teraz nie ma to sensu, jest strasznie późno. Mi się chce spać. Ja wiem, że ty jesteś bardzo uparta i jak coś sobie postanowisz, to dopniesz swego, ale zróbmy to kiedy indziej, naprawdę. Ashlynn i Rosabella mają rację. Zróbmy to kiedy indziej. Jest już strasznie późno. No, nawet ja tak długo nad fryzurami nie siedziałam. Sorry dziewczyny, ale postanowiłam, że to zrobię dzisiaj. Jeżeli naprawdę jesteście zmęczone, to możecie iść. Nie trzymam was tu na siłę. Poradzę sobie sama. Ale Briar, co będzie z tobą? Przecież zostaniesz tutaj sama i to w głębi lasu. O tej porze jest strasznie niebezpiecznie. No i jest pełno jakichś zwierząt, drapieżnych zwierząt. My naprawdę nie chcemy, żeby tobie się coś stało. Briar, chodź z nami. Dziewczyny, ja... Ja... Ja naprawdę, dziewczyny, zostaję. Uwolnię księżniczkę Elenę choćby za cenę życia. Dałam słowo i nie zamierzam go złamać. Mmm, a to ciekawe. Szukają kamienia odwrócenia. Ta dziewczyna w różowych włosach jest naprawdę wyjątkowa. Pomogę im znaleźć ten kamień. A właściwie powiem im, gdzie jest. Ej, dziewczyny, zrobiło się nagle tak dziwnie zimno. Crystal, ale w lecie w nocy jest zawsze zimno. Ale jakoś wcześniej nie było zimno. Ashlynn, a ty możesz mnie przestać smyrać po ramieniu? Ja cię nawet nie dotknęłam. Ym, dziewczyny, ja mam takie dziwne wrażenie, że ktoś nas obserwuje. Crystal, nie strasz mnie. No w sumie ja też coś czuję, tak jakby obcy wzrok. No, a poza tym Briar sama chciałaś zostać. Wiecie co, wy to chyba robicie specjalnie. Dziewczyny, ktoś tutaj idzie. Dziewczyny, wiecie co, przekonałyście mnie. Chodźmy stąd. No nareszcie. Poczekajcie dziewczyny, ja pomogę wam znaleźć... A, to duch! Laski, chodź stąd. Tak, dobry pomysł. Nie, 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 dziewczyny, czekajcie, nie uciekajcie. Ja nie chcę wam nic zrobić. Przepraszam, ale podsłuchiwałam przez przypadek waszej rozmowy i z niej wynikało, że chciałybyście odnaleźć jakiś kamień odwrócenia. Tak, tak, to prawda. Nie wiem, czy my jesteśmy normalne. Jak najbardziej jesteście normalne. A tak właściwie to ktoś ty. A no właśnie, gapa ze mnie, zapomniałam się przedstawić. Jestem Ari, Ari Huntington. Jesteś duchem. Chyba serio jesteśmy nienormalne. Może poniekąd, Ashlynn? Jesteście naprawdę całkiem normalne i ja nic wam nie chcę zrobić. A wy to kto? No to ja jestem Crystal Wind, a to są moje przyjaciółki. To jest Briar Beauty. Hej. Ashlynn Ella. Hej.
Rosabella Beauty. Hejka! Ona jest kuzynką Briar. No i wreszcie Holly O'Hare. Siema! Miło mi was wszystkich poznać. A sorki, że pytam, a ty gdzieś zginęłaś i stałaś się duchem, czy ty byłaś od urodzenia nim? Nie, jeszcze piętnaście lat temu byłam zwyczajną dziewczyną, ale zginęłam na torze przeszkód, no i tak się stałam duchem. Na tym zabytkowym torze przeszkód? Tak, Briar, na tym właśnie. Ojejku, a ja go niedawno przechodziłam. Dziewczyno, nie mówisz poważnie, przecież mogłaś się zabić i skończyć tak jak ja. Co ci do łba strzeliło, żebyś tam poszła? Ari, to również jest długa historia, może ci kiedyś ją opowiemy. No właśnie, to bardzo chętnie jej posłucham. A właśnie, wracając do sedna sprawy, to po co wam ten kamień odwrócenia? Nie widzę, żebyście miały nałożoną jakąś straszną klątwę. Wiesz, lepiej niech ci Briar i Rosabella wytłumaczą. Wiesz, Ari, no bo dzisiaj znalazłyśmy taką koronę w krzakach i nie wiedziałyśmy w ogóle, do kogo należy. Okazało się, że ta korona należy do księżniczki Eleny, która jest w niej zaklęta. To ta korona i postanowiłam, że ją uwolnię. Bardzo piękna ta korona. Tak, słyszałam o tej legendzie. Elena została zaklęta na czterdzieści lat. To już wiem, po co jest wam ten kamień odwrócenia. Wiem, gdzie on jest. Jeśli chcecie, to pozwólcie, że zaprowadzę was do niego. O, to zarąbiście. Jezu, Ari, spadłaś nam z nieba. Elena byłaby ci naprawdę wdzięczna. Dziękuję. Ale słyszałam, że Elena wybiera sobie jedną osobę, która miała ją uwolnić. Czyżbyś to była ty, Briar? Tak, Briar właśnie została wybranką. Mm, czyli jednak ta misja znowu nie potrwa tak długo. No tak, to prawda, ja mam ją uwolnić. No dobrze, ale teraz czas ucieka, a kamień odwrócenia nie uwalnia od klątwy zawsze. Trzymajcie się razem i chodźcie za mną. Dasz sobie radę, Briar. To już tutaj, dziewczyny. Legendarny kamień odwrócenia. Wow. Szczerze to inaczej go sobie wyobrażałam, ale skoro ma uwolnić księżniczkę Elenę, to czemu nie? Nigdy nie widziałam czegoś tak niezwykłego. Ten kamień ma naprawdę niezwykłą moc i równie niezwykłą siłę. Teraz albo nigdy. Za niedługo rozbudzi się słońce, więc musiałabyś już teraz to uczynić. Dobrze, Ari. Księżniczko, uwolnię cię. Briar? Tak, Crystal? Liczę na ciebie. Ja również. Dasz sobie radę. Masz tę moc. Dzięki, Rosabello, dzięki, Holly. Wam też dziękuję, dziewczyny, że we mnie nie wątpicie. Przyjaciele w końcu muszą dodawać sobie otuchy. Gdybym ja takich przyjaciół miała.
To się musi udać. Proszę, kamień odwrócenia, złam klątwę księżniczki Eleny. Ojej, patrzcie! Co się dzieje? Ojej! Nareszcie się udało. Wiedziałam, że ona to załatwi. Dziękuję ci bardzo za uwolnienie mnie. Dzięki tobie znowu jestem wolna. Tak, nie ma sprawy, księżniczko. Jaka to znowu księżniczko? Mów mi po prostu Elena. Jasne, ksi- znaczy Eleno. Nie wiem, jak ci się mam odwdzięczyć. To dzięki tobie, gdyby nie ty, pewnie gniłabym w tej koronie jeszcze czterdzieści lat albo i więcej. To naprawdę wielki dar móc znowu być pośród was. A w oczach wielkiej radości mieć łzy, gdy jaśniej niż skarb wolność lśni. Spoko, księżniczko. O! Księżniczka Elena we własnej osobie. Tak, we własnej osobie. A wy to chyba koleżanki Briar, tak? W czystych postaciach, Eleno. Ja wciąż nie wierzę, że Briar cię uwolniła, że jesteś tutaj i że... że... Crystal Winter, zgadza się? Tak, księż... znaczy Eleno. Ty to Ashlynn Ella, Rosabella i Holly. Ty jesteś jej kuzynką. Tak, księżniczko. A ty z kolei to Holly O'Hare. Tak. Najbardziej dumna jestem jednak z ciebie, moja droga Briar. To dzięki tobie znów jestem wolna jak ptak. Bardzo proszę, przyjmij w podzięce tę oto koronę, żeby zawsze ci przypominała o twoim bohaterskim czynie. Och, to wielki zaszczyt dla mnie, ale to jest jednak twoja korona, więc ty powinnaś ją mieć, nie ja. Moja droga, ustaliłam sobie, że ten, kto mnie uwolni, dostanie w podzięce moją koronę. Weź ją, proszę. Ja naprawdę nie mogę jej przyjąć. Obiecałam sobie, że odwdzięczę się za uwolnienie mnie. To co byś innego chciała? Wiesz, może... Twoje królestwo zostało zrujnowane, twoi przyjaciele pozabijani, nawet twoja młodsza siostra. O tak, Izabela. Dobrze, przepraszam, kontynuuj dalej. Więc może, żeby nie czuć się taka samotna i nie pałętać się po świecie, To może... Zapisz się do Ever After High. Każdy jest tam mile widziany. A co jeżeli jednak mnie nie zaakceptują? Księżniczko, na pewno ciebie zaakceptują. Tam każdy jest mile widziany. Zapisz się, proszę. Ty, Ari, również. Będziemy wszyscy razem. Dobrze, zapiszę się. Hurra! Wszystko dobre, co się dobrze kończy. To wydaję w takim razie dekret, że od jutra będę uczęszczała do Ever After High. Hurra! Nareszcie znajdę prawdziwych przyjaciół. To świetnie! Jak dobrze być razem.